Hej, hej kochani, dzisiaj z wami będziemy otwierać taki dość ciekawy kalendarz adwentowy. Niemiecki z sokami. Tak, e, firma ta się nazywa po, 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 e, RABENHORST. Niemieckiego nie znam, więc dawajcie otworzymy. Wszyscy otwierają z kosmetykami, ja też otwieram. Ktoś otwiera jeszcze z jakimiś bzdurami, a u nas będzie coś takiego dobrego. Tak to prezentuje się. Więc dzisiaj mamy trzeci, więc otwieramy od razu trzy okienka z wami. Pierwsze. Takie dość ciężkie. I to u nas sok z jabłka, pomarańczy i guawy. Następny. A. Wiem, że tu jeszcze są życzenia, co możecie robić w ten dzień przed świętami. E, to u nas jabłko mango. Mm. W każdej buteleczce mamy sto dwadzieścia pięć mililitrów. I trzecie, tu ja jeszcze tak popatrzyłam, żeby było szybciej. Tu jest dla immunitetu z cynkiem i witaminą C. No, po niemiecku nic nie znam. Wiem, że tu sok jest e, właśnie tego e, e, jabłka, żurawiny, echinacea, więc cynk, witamin C. Tak to wygląda. A, widzę jeszcze winogrony. Więc tak to wygląda. Takie mamy trzy soczki. Będziemy próbować. E, nie mają wody, tylko sam sok, więc jutro otworzymy z wami czwarte okienko.